No dobrze, słuchajcie, to dzisiaj już bez kontrowersji pod tytułem Prześwitujące sutki, ponieważ tam dużo komentarzy dość było wczoraj na ten temat, że ten film to była prowokacja, manipulacja. Słuchajcie, no każdy widzi to przez swój własny pryzmat, każdy widzi to, co chce zobaczyć, więc ja średnio mnie interesują opinie na mój temat innych ludzi. Jestem na takim etapie, że już jakby niekoniecznie to na mnie wpływa. A i nie będę się też tutaj nadymać, no bo już niejednokrotnie o tym mówiłam, słuchajcie, wchodzę wtedy, kiedy chcę. Wchodzę tutaj, kiedy chcę, wchodzę, kiedy czuję energię, czuję przepływ, czuję jakieś olśnienie i czuję, że chcę do Was gadać, chcę coś do Was powiedzieć. I czasem to jest z rana, gdy ledwo wyskoczę z łóżka, gdy mam kołtuna na głowie, gdy jestem w piżamie, a czasami jest to taki moment jak dzisiaj, gdzie mam ochotę się wystroić, mam ochotę wrzucić makijaż, oczywiście z TikTokowego filtra, bo nienawidzę się malować, i wtedy też jest ok. Ale za każdym razem spoko się czuję i to o to chodzi właśnie. Dzisiaj taki kontrowersyjny temacik, bratnie dusze versus bliźniacze płomienie. Długo nie nagrywałam na ten temat nic, ponieważ zbierałam wiedzę. Chciałam, żeby to była wiedza wiarygodna. Nie opieram się tylko i wyłącznie na, słuchajcie, materiałach z Google, których jest tam cała masa, nie wszystkie są niestety wiarygodne. Postanowiłam zanurzyć się w temacie i rzeczywiście znalazłam dużo źródeł różnych i zaraz Wam powiem, co ja o tym myślę. I mówiłam już w niejednym moim filmie, czym są bratnie dusze, ale powtórzę jeszcze raz. Jest to taka grupka dusz, z którą trzymamy sztamę tam u góry w naszym domu, w naszym domu duchowym, czyli w świecie energii. I przeważnie są to dusze podobne stażem, czyli podobne sobie ilością doświadczeń. Czyli na przykład stare dusze trzymają ze starymi, młodsze z młodszymi i tak dalej, nie? Tak w dużym skrócie. I one schodzą ze sobą tutaj na wspólne różne doświadczenia, na różne się umawiają. I to ich łączy taka wspólna właśnie więź, że dużo czasu spędzają i na ziemi, ale też tam. I takim najsilniejszym połączeniem wśród bratnich dusz jest to, gdy wspólnie dość często schodzimy na takie doświadczenie jak partnerstwo, czyli jesteśmy mężem i żoną, partnerami, związkiem takim romantycznym, takim silnym, miłosnym. To jest najsilniejsze połączenie między bratnimi duszami.
I bratnie dusze to są dwie odrębne jednostki, odrębne energie. A o bliźniaczym płomieniu mówi się, że jest to jedna dusza rozdarta na pół. No ja na przykład nie dokopałam się, bo różnych mądrych ludzi gdzieś tam słucham i czytam i jakby nie dokopałam się do materiałów, które by miały jakieś takie konkretne poparcie tej teorii, dlaczego ta dusza się rozdzieliła, rozszczepiła, że jakby oddzielając się od źródła naszego najwyższego, z którego wszyscy powstaliśmy, jako taka właśnie iskierka, światełka energii, że to światło, ta energia się tam jeszcze później po drodze znów rozdzieliła. Jakoś to mi się nie klei. Mam wrażenie, że jest to fabuła, która została stworzona na potrzeby naszego ludzkiego umysłu, ponieważ my bardzo lubimy tego typu historie, że potrzebujemy za wszelką cenę w życiu drugiej połówki, żeby być pełnym, żeby móc żyć, żeby w pełni wykorzystywać swoje potencjały i tak dalej. Co jest nieprawdą, bo to jest taka teoria właśnie oddzielenia, a my jesteśmy jednością, sami w sobie jesteśmy pełnią i w pełni funkcjonalną jednostką, która sama w sobie ma potencjał, ogromną moc i jest samowystarczalna. Poza tym ludzie uwielbiają baśnie, legendy, jakieś takie właśnie fantastyczne historie i myślę, że to trochę zostało tak urobione. Ale znalazłam materiały w książkach doktora Newtona, który wysnuł taką teorię z wywiadów ze swoimi pacjentami w trakcie hipnozy, że dusza potrafi być bardzo ogromna, gdy jest już na takim wysokim etapie rozwoju swojego duchowego, że ona po prostu z tej malutkiej cząsteczki jakby się powiększa jako energia, zbierając kolejne doświadczenia i potrafi być naprawdę potężna objętościowo. I już mówiłam w niejednym filmie, że jest porównywalna na przykład do, nie wiem, pięciopiętrowego hangaru jedna dusza, jedna dusza. Więc te ambitne dusze, które już mają za sobą tak dużą ilość doświadczeń na Ziemi, wpadają na pomysł, żeby wziąć sobie w jednym zejściu na Ziemię dwa awatary, czyli wejść w dwa ciała naraz, prowadzić dwa życia w jednym czasie jako jedna dusza. I tu, w tym momencie powiedziałabym, że tworzy się bliźniaczy płomień, czyli jedna dusza w dwóch ciałach, czyli coś, co jest jednością, ale rozdzielone zostało. I tu bym To mi się bardziej klei i uważam, że właśnie tylko stare dusze i na pewno nie jest to osoba, która będzie mieszkała w tym samym kraju, na tym samym kontynencie, bo dusza wybiera, jak już wiemy, bardzo różne doświadczenia, więc to będą dwie totalnie inne jednostki mieszkające na dwóch różnych na przykład krańcach Ziemi. I tu rzeczywiście widzę logikę, połączenie jest niesamowite, przyciąganie jest niesamowite, natomiast nie zawsze zdarza się, że ci ludzie się spotkają w życiu. Absolutnie nie jest to reguła. Natomiast zdarzyło mi się przy jednej konsultacji numerologicznej wysłuchać tego typu historii, gdzie kobieta opowiadała mi właśnie, że z Polski poleciała do Australii, do właśnie miłości swojego życia. Przez internet się poznali, ale poczuli takie nieziemskie połączenie, takie kosmiczne połączenie, że stwierdzili, że to jest absolutnie, i jedno z nich nawet było zajęte, czyli było w związku, ale to było silniejsze od nich, ale oni się w końcu połączyli i rzeczywiście to ma dla mnie logikę i sens. I spotkanie takich ludzi to nie zawsze jest wielka miłość, wielki płomień. Oczywiście płomień i duże ogniste emocje, bardzo takie burzliwe są. Dlaczego? Dlatego, że ta osoba jest naszym lustrem, naszym totalnym odbiciem, czyli cząstką naszej duszy, cząstką nas. Więc może być to wręcz przerażające, wręcz frustrujące, irytujące, bo widzimy w tym momencie siebie. Czy związek takich dwóch ludzi jest możliwy? Oczywiście, że jest możliwy. Na pewno jest to duża praca, ale pamiętajcie, że dla energii nie ma rzeczy niemożliwych, a tu chodzi o połączenie właśnie na poziomie energetycznym, na poziomie dusz. Daj znać, co Ty o tym sądzisz, jak widzisz, jak Ty to widzisz, bratnie dusze versus bliźniacze płomienie.